Dzień dobry, nazywam się Jakub Dyktyński, witam Państwa na briefingu przed meczem dwudziestej ósmej kolejki Fortuna pierwszej ligi, w którym Widzew Łódź zmierzy się na własnym terenie z Miedzią Legnica. Ze mną jest trener pierwszego zespołu Marcin Broniszewski.
Witam serdecznie.
Na początek, trenerze, chciałem pogratulować zwycięstwa w Bełchatowie, zwycięstwa, które chyba było bardzo potrzebne Pana drużynie.
No zdecydowanie myślę, nie tylko drużynie, ale chłopakom przede wszystkim to zwycięstwo jest potrzebne, żeby nabrali większej pewności siebie, szczególnie po tych nieudanych poprzednich spotkaniach z punktu widzenia zdobyczy punktowych. No i myślę, całej społeczności widzewskiej było to zwycięstwo potrzebne, żeby to wsparcie, które mam wrażenie jest coraz większe, żeby nabrało jeszcze większego wymiaru.
Zwycięstwo cieszy, ale na pewno nie był to mecz idealny. Czy za Wami stosowna analiza tego spotkania, w którym wyciągnęliście jakieś wnioski? Wiem, że czasu nie było dużo, bo już w piątek kolejne spotkanie ligowe.
Tak, rzeczywiście czasu jest mało, natomiast pracujemy na pełnych obrotach. Materiał, który już mamy przygotowany, będziemy dzisiaj jeszcze w kilku aspektach analizować, wprowadzać korekty i, i minimalizować czy eliminować błędy, które zostały popełnione, bo rzeczywiście można odnieść takie wrażenie, że mecz na pewno nie był idealny, idealnie przez nas rozegrany, natomiast nastawienie mieliśmy tylko takie, żeby zwyciężyć.
Zapytałem o analizę meczu z Bełchatowem, czas przejść do starcia z Miedzią Legnica. Czy też jakieś takie przygotowanie zespołu już za Wami? Czy jakoś specjalnie motywuje, przygotowuje Pan zespół do tego spotkania? Meczu, w którym no, zmierzymy się z zespołem też głodnym punktów.
Tak, to, to prawda. My przygotowujemy się do każdego spotkania jednakowo, bo mamy świadomość tego, że bez względu na to, z jakim rywalem gramy, stawka jest wciąż ta sama. Do ugrania są trzy punkty i, i klasa rywala nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Z każdym trzeba wygrywać dobrą organizacją gry i przede wszystkim tak naprawdę dobrym nastawieniem i podejściem do spotkania, bo, bo to są rzeczy, które muszą w każdym meczu być na najwyższym poziomie.
Zazwyczaj nie komentujemy wydarzeń politycznych, ale ostatnio potwierdzono, że kibice mają wrócić na trybuny. Jeżeli wszystko pójdzie po naszej myśli, to trzy ostatnie spotkania domowe w sercu Łodzi będą z udziałem publiczności, na początek chyba dwadzieścia pięć procent. Czy to dla Pana jakiś atut w kontekście końcówki sezonu i walki o czołową szóstkę?
Dla mnie jak najbardziej tak, bo wszystko to, co się robi w zawodowym sporcie, jest podporządkowane temu, żeby kibice mieli dużo radości. Ich miejsce, miejsce kibiców, fanów zagorzałych i nie tylko tych, którzy kochają swoje kluby, a w Łodzi tak jest, jest miejsce na trybunach, żeby mogli wyrażać swoje emocje. Mam nadzieję, że będą te emocje pozytywne, bo drużyna dostarczy naszym fanom sporo radości.
Czas na pytania od dziennikarzy. Na początek Paweł Skorp. Pana zespół wygrał ostatni mecz z G K S-em Bełchatów, strzelając trzy bramki. Kibice Widzewa mogą liczyć na to, że ten trend strzelecki się utrzyma?
Bardzo byśmy chcieli, bo trzech bramek w tym sezonie jeszcze nie strzeliliśmy w jednym spotkaniu. Co prawda straciliśmy dwie, ale bardzo by nam zależało, żeby, żeby ta tendencja była podtrzymana, bo naszą rolą między innymi jest to, żeby dostarczać kibicom emocji związanych ze zdobywaniem bramek. I to zawsze cieszy. I zrobimy wszystko, żeby w kolejnych meczach też takie emocje dostarczać fanom.
Kamil Pycio z portalu Widzew to my wyręcza mnie, jeśli chodzi o pytanie o stan zdrowia zawodników. Jak wygląda sytuacja zdrowotna w drużynie? Wiemy już, czy Jakub Wrąbel będzie mógł wystąpić. Co z Piotrem Samcem-Talarem?
Mam nadzieję, że w dzisiejszym treningu, bo takie informacje wstępne już mamy, będziemy mogli skorzystać ze wszystkich zawodników, bo sztab medyczny z doktorem na czele stanął na głowie, żeby zawodnicy, którzy mieli niewielkie urazy czy jakieś obicia, otarcia, byli do naszej dyspozycji już w dzisiejszych zajęciach.
Rozwinę to pytanie w kontekście obsady bramki. W ostatnim spotkaniu zadebiutował Wiaczesław Kudriaczews. Myślę, że było to całkiem niezłe spotkanie w jego wykonaniu. Oczywiście również nie bez mankamentów. On, rozumiem, jest gotowy na to, żeby w każdej chwili zastąpić Jakuba Wrąbla.
Jak najbardziej tak i cieszę się z tej y, dokładnej analizy redaktora, bo, bo rzeczywiście, y, rzeczywiście w kilku momentach, w bardzo trudnym momencie wszedł na boisko i, i w moim odczuciu zespołowi absolutnie pomógł.
Paweł Skorp ponownie. Pana drużyna jest coraz bliżej czołowej szóstki w ligowej tabeli. Jak istotne jest osiągnięcie pozycji z tego przedziału dla pana i pana zespołu?
Dla nas najistotniejszy jest piątkowy mecz i na tym się absolutnie skupiamy, bo realizacja tych celów cotygodniowych jest kluczowa, żeby o czymkolwiek w ogóle marzyć, myśleć. My jesteśmy przede wszystkim twardo stąpamy po ziemi i nas interesuje to, co wydarzy się w piątek i do tego spotkania chcemy się optymalnie przygotować, bo reszta to przyszłość i my będziemy po piątkowym meczu przygotować się do kolejnego i tak z tygodnia na tydzień, z meczu na mecz będziemy robić konsekwentnie.
Dziękuję trenerze. Dziękuję również Państwu i zachęcam do dopingowania czerwono-biało-czerwonych w kolejnym ligowym spotkaniu.